Witam wszystkich, nazywam się Artur Berezovskyi, trenuję w Lublinie w klubie K1 Fight Center oraz Sokół Lublin.
Cześć i czołem, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Sławcio, Radomski Klub Taekwondo.
Niestety ostatnią walkę przegrałem, popełniłem błąd, wyciągnąłem dużo wniosków, bardzo ciężko trenowałem przez ten czas, więc myślę, że będzie lepiej niż tamtym razem.
Jak wiecie, moja ostatnia walka była z Krystianem Krawczykiem, była to walka eliminacyjna do walki o pas. No nie poszła ta walka po mojej myśli, wkradła się jakaś spineczka, nie było luzu w tej walce, chciałem Krystiana, że tak powiem, uwalić jednym ciosem. Cały czas pracuję, żeby było coraz lepiej, chcę zmazać tą złą plamę i wejść znowu na szczyt. Kolejna walka będzie to mocna walka z dobrym rywalem. Na pewno dam z siebie wszystko, będzie lepiej, poprawię błędy i zobaczycie dobrą jatkę w klatce.
Kolejny raz zawalczę w Radomiu, już tam walczyłem, stoczyłem pojedynek z Piotrem Przepiórką, a teraz zawalczę z Sławomirem Kołtunowiczem, więc za bardzo tak naprawdę o nim nie wiem, nie widziałem jego walk, ale myślę, że pokażemy dobrą walkę.
Będę bił się teraz z Arturem Berezowskim, jest to mocny zapaśnik. Z tego co wiem, to wygrał z dwoma naszymi radomskimi wojownikami. Będę chciał pomścić chłopaków, że tak powiem. No co, z mojej strony będę chciał pokazać jak najlepiej, tak? Zawalczyć jak najlepiej, pokazać cały wachlarz swoich umiejętności, bez spineczki, luźniutko, bawić się tym i na pewno będzie dobrze. Wiem, że Artur jest mocnym zawodnikiem, ale ja nie chcę słabych zawodników na przetarcie. Wiem, na co mnie stać. Wiem, że jeżeli będzie spokojna głowa, to będzie zajebista walka.
Sławek, wiem, że kolejny raz będę walczył nie przed swoją publicznością. Myślę, że nie będę miał żadnego stresu. Pokażemy dobry bój i będę przygotowany na całych trzy rundy.
Artur, wiem, że jesteś bardzo dobrym zawodnikiem, nie lekceważę Ciebie, ale ja też będę bardzo mocno przygotowany. Dajmy dobrą walkę, dajmy ludziom to, na co przychodzą. Niech bawią się z nami na trybunach, a my bawmy się w klatce.
Zapraszam wszystkich 7 marca do miasta Radomia na TFL 20. Mam nadzieję, że będziecie ze mną.
Gala w Radomiu, w naszym mieście. Ja nie pochodzę z Radomia, ale spoza Radomia, bardzo bliziutko, z Przytyka, pozdrawiam wszystkich. Ale w Radomiu czuję się tak jak u siebie. Od dziecka chodziłem tu do szkoły, urodziłem się tutaj i moje miasto, na pewno dam Wam dobre show jak zawsze. Jest to dla mnie motywacja, że jest walka tutaj i przyjdźcie, zobaczycie naprawdę dobrą jatkę, tak jak mówię. No, będzie luzik, będzie fajna zabawa, mocny rywal, dobre wyzwanie, powrót na szczyt. Nie możecie tego opuścić. Widzimy się na hali.